Polska partycypuje jakby w programie Witness in Uniform od 2001 roku. Spotkania w Polsce cieszą się dużą, bym powiedział, popularnością i wychodzimy naprzeciw tym spotkaniom. Jestem przekonany, że dzisiejszy i jutrzejszy nasz pobyt również będzie w tak bardzo miłej atmosferze.
I dzisiaj miałam przyjemność uczestniczyć w takim niezwykłym wydarzeniu, mianowicie mogłam poprowadzić warsztaty dla polskich i dla izraelskich żołnierzy. I głównym tematem dzisiejszych zajęć była pamięć. Właśnie jak kształtuje się pamięć i no było to niesamowite przeżycie po prostu oglądać w grupach, jak izraelscy żołnierze opowiadali o swojej historii polskim żołnierzom i polscy żołnierze izraelskim. I myślę, że jest to największe takie przeżycie, które zarówno ja, jak i żołnierze wyniesiemy z tych zajęć.
Miałam dzisiaj przyjemność bycia jedną z moderatorek spotkania żołnierzy polsko-izraelskich. Myślę, że dla nich była to ogromna przyjemność związana z możliwością poznania się i innego punktu widzenia, spędzenia razem owocnego czasu, który dotyczył rozmowy o wspólnej pamięci związanej z II wojną światową i jej konsekwencjami.
Polska uczestniczy w tym programie od 2001 roku, z tym, że aktywnie w formie delegowania żołnierzy od 6 lat. Spotkania odbywały się do tej pory czterokrotnie w Warszawie, natomiast zeszły rok i ten rok to jest Kraków. Spotkania mają na celu przybliżyć historię, ale również wymianę poglądów na temat ogólnej sytuacji na świecie, ogólnej sytuacji w kraju zarówno w Izraelu, jak i w Polsce.
Jednym z punktów programów jest wizyta na krakowskim Kazimierzu, podczas której żołnierze polscy i izraelscy zwiedzają bardzo ważne dla społeczności żydowskiej miejsca, te historyczne już. Zapoznają się z całym klimatem Kazimierza, ale również i z swoją taką przeszłością, która jest zapisana na budynkach, na placach, na wielu miejscach, które są bardzo starannie pielęgnowane i stanowią ważny punkt tożsamości polskiej, ale również i tożsamości żydowskiej. W Auschwitz wspólnie przechodzimy przez bramę Arbeit macht frei. Jest to symboliczne przejście pokazujące, że tragiczne doświadczenia II wojny światowej są za nami, ale wyciągamy z nich bardzo ważne wnioski, jeżeli chodzi o funkcjonowanie obu państw, obu narodów do przyszłości.
W 1944 roku zostałem przywieziony transportem z ghetto Łodzi do Auschwitz-Birkenau jako dziecko, 14 lat, sam, bez niczego. A dzisiaj jak ja mogę stać tutaj, w Muzeum Oświęcim, wojskiem polskim i wojskiem z Izraelu, to jest moje zwycięstwo, to jest nasze zwycięstwo, że ja mogę tutaj stać razem z wami.
Wszechmogący Boże miłosierdzia, przyjmij naszą modlitwę na tym szczególnym miejscu kaźni. Niech ofiara życia naszych braci i sióstr, których Ci polecamy, będą jak żniwo rzucone w glebę, a z czasem dające owoc obfity. Przyjmij ich do siebie, Boże życia wiecznego, a nas tu na ziemi obdarzaj pokojem i jednością, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Druga wojna światowa jest bolesną kartą historii, ale i punktem odniesienia do walki o ludzką godność, o prawa człowieka we współczesnym świecie. Historia tamtych strasznych dni jest ważną przestrogą i drogowskazem do budowania nowego, bezpiecznego i sprawiedliwego świata. Tu w Auschwitz-Birkenau, chyba jak w żadnym innym miejscu, jesteśmy tak boleśnie konfrontowani z pamięcią o koszmarze wojny. Jako muzeum spełnia niezwykle ważną rolę przypominającą cierpienia ludzi, Spowodowane okrucieństwami hitlerowskiego okupanta. Dzisiejsze spotkanie z historią, zwłaszcza tak tragiczną i nieludzką, którą symbolizuje obóz Auschwitz-Birkenau, składa do głębokiej refleksji o rozumieniu odpowiedzialności za przyszłość, bo przeszłości nie możemy już zmienić.
Centralnym punktem zwiedzania Auschwitz i Birkenau jest ceremonia pod ścianą śmierci, gdzie żołnierze symbolicznie składają wiązanki kwiatów, zapalają znicze i jest to bardzo ważne przeżycie, przede wszystkim takie duchowe, ponieważ uświadamiamy sobie, w jakim miejscu jesteśmy i jak wiele zarówno z narodu żydowskiego, jak i polskiego krwi to miejsce pochłonęło.